Ile lat mają egipskie piramidy? Alternatywni badacze i autorzy w wielu materiałach na YouTubie starają się przekonać, że nikt tak naprawdę nie wie, jak stare są piramidy w Gizie. Twierdzą, że egiptolodzy wymyślili sobie wiek piramid, by pasowała im do narracji. Rzecz w tym, o czym nie powiedzą ci badacze alternatywnej historii, że data budowy piramid została ustalona. W latach 80. i 90. przeprowadzono na szeroką skalę badania radiowęglowe zaprawy murarskiej z piramid. Z samej piramidy Cheopsa pobrano 46 próbek. Zaprawa zawierała popiół, a zatem materię organiczną, którą można datować radiowęglowo. Ustalono, że piramidy Cheopsa powstała około 2560 lat przed naszą erą. Dlaczego autorzy i badacze alternatywnej historii o tych badaniach nie wspominają? Dobre pytanie, zadajcie im je następnym razem. Więcej faktów i mitów ze starożytnego świata zapraszam na YouTube'owy kanał Jawne Akta Tajemnic. Do zobaczenia.